Hej, cieszę się, że jesteście. Tu Kasia, czyli Edukacyjna Kawka. Witajcie w drugim odcinku Spotkań przy kawce. Ponieważ wakacje już się kończą, a do rozpoczęcia roku szkolnego został jedynie tydzień, chciałabym zaprosić Was dzisiaj na odcinek, w którym podzielę się z Wami spostrzeżeniami, jak wejść w ten nowy rok szkolny ze spokojem, bez nerwów, na luzie. Usiądźcie wygodnie, zapaszcie swoją ulubioną kawę, herbatę i posłuchajcie. Kawa już się parzy. Zapraszam Cię więc na spotkanie. Edukacyjna Kawka. Twój przystanek na drodze nauczycielskiej codzienności. Zapraszam na rozmowę przy kawce. Na początku chciałam Wam bardzo serdecznie podziękować za ciepłe przyjęcie pierwszego odcinka. To dla mnie znak i motywacja do tego, żeby nadal kontynuować te kawowe spotkania. Wiem, że dla wielu z nas, nauczycieli, początek roku szkolnego to mieszanka wielu różnych emocji. Od ekscytacji przez ciekawość po pewien taki dyskomfort, niepewność. Sama należę do osób, które początkiem roku szkolnego bardzo się ekscytują, trochę jak dziecko, ale oczywiście mam w głowie cały czas taki niedosyt, że wakacje mogłyby jeszcze trwać. Wiecie, jak uczniowie cieszą się z nowych zeszytów, książek, piórników, to ja mam tak samo, tylko w wersji nauczycielskiej. Ale myślę, że wielu nauczycieli też tak ma, że na początku lubimy sobie kupić jakiś gadżet, który nam umili ten czas. Ja zawsze ekscytuję się nowym kalendarzem, w którym mogę sobie zapisywać wszystko na nowy rok szkolny. W tym roku nową torbą na laptopa. Już nie mogę się doczekać, kiedy będę mogła z nią pójść do pracy. A nawet kupiłam sobie plecak zamiast torebki, słuchajcie. Od razu na początku powiem Wam, że nie należę do osób przesadnie zorganizowanych i raczej nie odnajduję się w takim bardzo sztywnym planowaniu. Mam naturę bardziej kreatywno-artystyczną i częściej działam w sposób spontaniczny i bardzo to lubię. Przyznam, że mam taką koleżankę, która jest bardzo systematyczną osobą, ma wszystko poukładane, wszystko zawsze dopięte na ostatni guzik. I troszeczkę jej tego zazdroszczę, w taki oczywiście pozytywny sposób, ale nie wiem, czy w moim przypadku by się to sprawdziło. Pewnie nie takiego wstępu się spodziewaliście, ale rzeczywiście prawda jest taka, że w moim świecie bardzo często pomysły powstają przy porannej kawie, w trakcie spaceru i niekoniecznie są zaplanowane z bardzo dużym wyprzedzeniem. Choć lubię spontaniczność, są jednak takie rzeczy, które warto sobie wcześniej zaplanować, żeby później nie okazało się, że chaos przejmie nad nami stery. Dlatego wypracowałam sobie kilka takich punktów, które warto na początku roku ogarnąć.
Oczywiście ja tych punktów sobie nigdzie nie zapisuję i nie odhaczam, że zostały wykonane, ale wiem mniej więcej, co mam robić i jakie rzeczy przed rozpoczęciem roku szkolnego powinnam zaplanować, żeby czuć się bezpiecznie. Pierwszym z takich punktów jest oczyszczanie przestrzeni. Najczęściej, słuchajcie, włączam sobie po prostu w sali muzykę i zaczynam swoje układanie rzeczy. Wyrzucam, segreguję, bo wiadomo, że w ciągu roku szkolnego tych naszych różnych dokumentów, sprawdzianów, jakichś kartek, kart pracy nagromadzi się bardzo dużo. Część z nich jest potrzebna na kolejny rok szkolny, a część po prostu trzeba wyrzucić, żeby dać przestrzeń nowym. Taki symboliczny porządek pozwala nam uporządkować nie tylko biurko, szafki, ale przede wszystkim głowę. Bo kiedy mamy czysto wokół siebie, to i nasze myśli będą bardziej kreatywne, twórcze i będziemy mieć takie poczucie, że wchodzimy w ten nowy rok szkolny z czystą kartą. Drugi punkt to przygotowanie klasy i materiałów. Warto zadbać o przestrzeń w swojej sali, tak żeby była miejscem przyjaznym, estetycznym, inspirującym, nie tylko dla naszych uczniów, ale również i dla nas, nauczycieli. Przestrzeń, w której pracujemy, ma bardzo duże znaczenie. Dobrze, żeby sprzyjała kreatywności, skupieniu i wzajemnemu szacunkowi. Dla mnie moja sala jest bardzo ważna. Ja akurat mam ten komfort, że mam swoją salę i mogę o nią dbać. Spędzam w niej dużo godzin i chcę czuć się w niej po prostu dobrze. Dlatego na początku roku szkolnego, jeżeli mamy swoją salę, warto sprawić, żeby była ona miejscem przyjaznym. To na pewno przełoży się na atmosferę, jaka będzie panowała w klasie. Ostatnio szczególnie polubiłam kwiaty i dobrze się czuję, jeżeli w moim otoczeniu te kwiaty są. Mam taką koleżankę, która w sali ma właśnie bardzo dużo kwiatów. Uważam, że to jest fantastyczne. Bardzo przyjemnie się do tej sali wchodzi. I chciałabym w tym roku również, żeby moja sala otrzymała więcej kwiatów, żeby umiliły nam tą przestrzeń, żeby było po prostu przyjemniej. Myślę, że warto też zadbać o gazetkę ścienną, taką tematyczną, związaną na przykład z naszym przedmiotem, albo też zupełnie niezwiązaną z przedmiotem, taką, która może wisieć cały rok, jeżeli nie mamy na to czasu, żeby zmieniać ją w trakcie roku szkolnego. Może dotyczyć motywacji, uważności, tego, jak się uczyć, a może kreatywności. U mnie na moich mediach społecznościowych znajdziecie też materiały takie, które można wieszać na gazetki, więc serdecznie zapraszam. Może akurat coś tam znajdziecie dla siebie.
Myślę, że warto też w trakcie roku szkolnego prosić uczniów, żeby to oni przygotowywali gazetki. Wtedy czują też, że ta sala jest ich, że mają coś do powiedzenia, że sami mają wpływ na to, jak ta sala ich wygląda. I nawet jeżeli nasza sala nie należy do najnowocześniejszych na świecie, a my nie mamy funduszy, żeby to zmienić, myślę, że własnymi siłami możemy jakąś tą salę upiększyć i sprawić, żeby była bardziej przyjazna. Wspomnę jeszcze, że lubię też zadbać o układ ławek w mojej sali. Najbardziej sprawdza mi się taki układ w podkowę, ponieważ sprzyja to współpracy, rozmowie, ale oczywiście Wy musicie wypracować sobie swoje metody, bo to, co się u mnie sprawdziło, niekoniecznie musi się sprawdzić u wszystkich. Ze swojego doświadczenia jednak uważam, że taki układ ławek jest bardzo korzystny dla uczniów i komfortowy dla nauczyciela, tylko trzeba nauczyć się funkcjonować z takim ustawieniem. Trzeci punkt to planowanie i organizacja pracy. Na początku warto sobie zadać pytanie, co w tym roku jest dla mnie naprawdę ważne. Takie jasno postawione cele pokażą nam, co jest naszym priorytetem i na czym powinniśmy się skupić. Na przykład, jeżeli ktoś robi awans, warto o tym pamiętać, zobaczyć sobie, jakie już elementy z tego awansu zrobiliśmy, jakie punkty spełniliśmy, czego nam jeszcze brakuje. Jeżeli chcemy na przykład pójść na studia podyplomowe, albo wiemy, że będziemy musieli przygotowywać uczniów do egzaminu po 8 klasie, to na pewno to są te rzeczy, wokół których powinniśmy się skupić. Jeżeli na przykład wiemy, że mamy do przygotowania jakąś większą akademię, że coś, co jest dla nas ważne w danym roku się pojawi, to też wiemy, że to będzie naszym priorytetem i na tym powinniśmy się skupić. Natomiast reszta działań pewnie będzie miała mniejsze znaczenie. Na pewno dobrze jest wcześniej przygotować sobie rozkłady materiału, plany pracy na kolejny rok szkolny. Warto też zanotować sobie ważne daty, takie, wokół których będą się te nasze działania toczyły. Na przykład jakieś konkursy kuratoryjne, uroczystości, w których będziemy brać udział, czy które będziemy przygotowywać, wydarzenia, w których będą uczestniczyć nasi uczniowie, egzaminy. W moim przypadku to egzamin ósmoklasisty. Jeżeli ktoś pracuje w szkole średniej, to wiadomo, że egzamin maturalny. Wiadomo, że część z rzeczy, które robimy w ciągu roku szkolnego, pojawia się też na bieżąco później, ale są takie, które możemy przewidzieć wcześniej, które wiemy, że chcemy w nich wziąć udział.
I warto wiedzieć o tym wcześniej, zanotować sobie wcześniej, żeby po prostu nie pominąć ważnej daty czy jakiegoś terminu. Staram się też wcześniej przygotować wycieczki. Ja akurat jestem w szkole odpowiedzialna za wycieczki do teatru, więc już wcześniej, najczęściej nawet rok wcześniej wiem, gdzie pojedziemy. Teraz jest to fajne, że do szkoły przychodzą różni przedstawiciele z teatrów i można wcześniej zdecydować, wybrać sobie te spektakle, które naszym zdaniem dla uczniów będą ciekawe i rozwijające. Staram się te większe inicjatywy, o których wcześniej wiem, planować już wcześniej, zapisuję sobie je w kalendarzu, a później na początku miesiąca przeglądam kalendarz i dopisuję to, co w danym miesiącu uważam za ciekawe, czy to jakieś dni nietypowe, czy inne inicjatywy, które uznam, że będą świetną inspiracją na zajęcia. Warto też wcześniej zainteresować się projektami, w jakich chcemy wziąć udział w danym roku szkolnym. W tym roku szkolnym będę brała udział w kilku projektach. Pierwszy to ogólnopolski projekt edukacyjny Uważne kolory jesieni, wyzwanie dla ciała i umysłu. Ten projekt rozpocznie się już we wrześniu. Kolejny projekt to Uważna Wiosna, również mój autorski, ale to dopiero na wiosnę, więc na razie wpisuję w kalendarz, ale zostawiam na później. Projekt, o którym dopiero niedawno się dowiedziałam, który niedawno został ogłoszony. Projekt Uczę się uczyć się Justyny Gajdziszewskiej i Katarzyny Suwalskiej. Justyna prowadzi swój fanpage na Facebooku, Polonistka się znalazła. Zachęcam też do tego, żebyście zajrzeli do tego miejsca. Jest to projekt, który będzie rozwijał uczenie się u uczniów, tą umiejętność uczenia się. Kolejna inicjatywa, w której wiem, że będę chciała wziąć udział, to kampania Błędy Kształcą. Kampania, którą wymyśliła Patrycja Michalik, prowadzi taki fanpage Spoko Polski. Jeszcze nie mamy tutaj daty, z tego co wiem, ale warto śledzić i się tą kampanią również zainteresować, bo wiele dobrego w szkole robi. I innowacja Słówko Tygodnia opracowana przez Irminę Żarską z Rysunkowy Język Polski. W tym roku też mam zamiar dołączyć jeszcze do innej inicjatywy Frazeologiczny Kalejdoskop, również opracowany przez Irminę Żarską. Warto wejść na jej media społecznościowe i zobaczyć. Te wszystkie inicjatywy myślę, że są bardzo wartościowe, dlatego chciałabym, żeby moi uczniowie w nich wzięli udział. Ale wiadomo, że każdy z Was musi tutaj zobaczyć, i znaleźć coś dla siebie, to co pasuje do Waszego charakteru, Waszego profilu szkoły, czy też zobaczyć, sprawdzić, czego Waszym uczniom brakuje i z czego skorzystają najlepiej. Warto zaplanować sobie też pierwszy tydzień nauki, przygotować tematy lekcji, bo ten pierwszy tydzień jest dość przewidywalny. Ja też staram się ten pierwszy tydzień przeznaczyć na relacje, czyli dać sobie taki spokój, taki czas na powolne wejście w ten szkolny rytm. Myślę, że warto zdać sobie sprawę z tego, że tak samo jak nam trudno jest wejść w ten pierwszy tydzień szkolny, <laughs> może nawet i dłużej, przyzwyczaić się do tego rytmu, tak i naszym uczniom jest trudno. I warto dać im ten czas, żeby się przyzwyczaili. Nawet te 10 minut, które poświęcimy na lekcję, na integrację, czy rozmowę, czy jakąś wspólną aktywność, sprawi, że nasi uczniowie poczują się bezpieczniej, że poczują się przyjemniej i później ta praca z materiałem staje się przyjemniejsza, łatwiejsza. Wiadomo, że nie zawsze mamy możliwość poświęcenia całej lekcji, ale jeżeli macie taką możliwość, to ja serdecznie też do tego zachęcam. Czwarty punkt to planowanie pracy wychowawczej. Dobrze zaplanować pierwsze spotkanie z naszą klasą wychowawczą. Jeżeli jest już gotowy plan, to warto dać go klasie. Jeżeli nie ma na cały tydzień, to chociaż na kolejny dzień. No i zapewnić ich, że resztę dostaną w swoim czasie. Zawsze staram się pamiętać o jakimś takim upominku powitalnym. To może być bardzo naprawdę drobna rzecz, drobiazg, jakiś ołówek z fajnym cytatem, zakładka czy długopis. To może być jakiś list taki powitalny. Myślę, że taki symboliczny gest już potrafi stworzyć taką ciepłą atmosferę i nasi uczniowie czują, że nam na nich zależy, że są dla nas ważni. I ja wiem, że takie upominki bywają ostatnio przedmiotem szerokiej dyskusji w mediach społecznościowych, ale jestem jednak zdania, że jeżeli przygotuję jakąś zakładkę czy drobiazg, to tak naprawdę nie jest to nic przesadnego, a dla naszych uczniów może być niezwykle wartościowe. Warto też zaplanować kilka jakichś aktywności integracyjnych po to, żeby tą naszą klasę zintegrować, żebyśmy my się czuli z nimi lepiej i oni z nami. Na początku dbam też, żeby mój plan pracy wychowawczej był spójny z planem profilaktycznym szkoły i żeby też znalazły się tam odniesienia do priorytetów wyznaczonych przez Ministerstwo Edukacji Narodowej na dany rok. Wtedy mam pewność, że wszystkie potrzeby edukacyjne, które aktualnie są ważne, mam zawarte w tym, co chcę w danym roku z klasą robić. Kolejny punkt to kontakt i współpraca z rodzicami. Początek roku szkolnego to jest najlepszy moment na to, żeby ustalić takie zasady komunikacji z rodzicami. Warto sobie tutaj przeanalizować, przemyśleć, jakie kanały będą używane, czy chcemy się kontaktować tylko przez Librusa, czy może dopuszczamy to, że będziemy wysyłać informacje w różnych grupach, czy przez SMS-a, czy mailem, w jakich godzinach chcemy się kontaktować. Tutaj każdy musi wyznaczyć te swoje granice, które są dla danej osoby odpowiednie i akceptowalne. W tym roku też planuję wprowadzić takie wywiadówki trójstronne, tak żeby w trakcie zebrania z rodzicami miał również swoje miejsce uczeń, żeby czuł, że to, co tam mówimy, nie jest tak naprawdę poza nim, że szkoła jest dla niego i że on jest bardzo ważny, bo tak naprawdę szkoła jest dla ucznia. Dajcie znać, co o tym myślicie i czy u Was być może już takie rozwiązania wprowadziliście. Kolejnym istotnym punktem dla mnie jest planowanie szkoleń i rozwoju. Warto na początku roku szkolnego zastanowić się też, z jakich kursów czy szkoleń chcielibyśmy skorzystać. Być może ktoś chciałby zrobić jakieś studia podyplomowe, być może jest jakaś dziedzina, w której chcielibyśmy się rozwijać. Ja najczęściej sięgam do propozycji, którą co 2 miesiące ogłasza Wojewódzki Ośrodek Metodyczny tutaj niedaleko w Częstochowie. Natomiast szukam też innych szkoleń, kursów, które byłyby dla mnie ciekawe. Staram się, żeby te kursy, na które się zapiszę, dały coś moim uczniom, dały coś mnie. Większość z tych szkoleń jest bezpłatna, ale myślę, że warto też zastanowić się czasami nad jakimiś płatnymi formami doskonalenia zawodowego. Warto wcześniej poinformować swojego dyrektora o takim kursie i zobaczyć, bo być może są środki na to, żeby taki kurs został sfinansowany. Kolejny punkt, który jest dla mnie istotny, to narzędzia organizacyjne nauczyciela, czyli kalendarz nauczyciela. Ja od kilku lat tak naprawdę korzystam z kalendarza, z niezbędnika kreatywnej nauczycielki z wydawnictwa Semantica. To jest taki kalendarz, który jest naprawdę fantastycznym narzędziem w rękach nauczyciela. Wiem, że wielu nauczycieli korzysta z różnych aplikacji, takich, które mamy na komputerach czy w telefonach. Ja jednak jestem w tym przypadku tradycjonalistką i muszę mieć taki planer papierowy. Lubię kartki, lubię zapach, dotyk papieru.
Zawsze staram się tam, gdzie tylko mogę, pisać piórem wiecznym. I właśnie ten niezbędnik jest dla mnie takim wsparciem od kilku lat. Ten kalendarz to taka przestrzeń do notowania moich pomysłów, do planowania tematów lekcji, korzystania z gotowych inspiracji na godziny wychowawcze. Zawiera nietypowe święta, ważne daty w każdym miesiącu, no i też porady takie dotyczące dobrostanu nauczyciela. Osobiście lubię, żeby mój kalendarz był kolorowy. I na początku problemem było dla mnie to, że ten niezbędnik ma układ tygodniowy, a ja naprawdę sporo zapisuję. Szybko jednak znalazłam sobie na to sposób i wszędzie tam, gdzie jest to możliwe, tam gdzie potrzebuję, zapisuję po prostu sobie rzeczy na wklejonych karteczkach takich kolorowych. Dzięki temu mam dodatkową przestrzeń na notatki, no a sam kalendarz jest bardzo fajny. Okazuje się, że ten tygodniowy układ sprawia, że nie jest on zbyt ciężki. Mogę go dzięki temu zawsze mieć przy sobie. Ogromnym atutem tego kalendarza są porady, notatki, inspiracje, które można znaleźć w środku. To jest świetne rozwiązanie na nasze lekcje wychowawcze, ale i po prostu na taki czas, który chcemy spędzić na planowaniu. Jeśli nie macie jeszcze kalendarza, to ja go serdecznie polecam. Jeżeli macie jednak jakieś swoje sprawdzone takie kalendarze, w których notujecie, to zachęcam Was, dajcie mi znać, ja chętnie przejrzę. Być może znajdę też coś jeszcze innego, równie ciekawego. Kolejny punkt to korzystanie z inspirujących źródeł. I tutaj myślę, że przy tym planowaniu to jest też bardzo fajny punkt, żeby pokazać. Ja bardzo lubię sięgać po takie materiały, które mnie wspierają w pracy i dają takie świeże pomysły, poczucie wsparcia. I takim właśnie wsparciem dla mnie od tamtego roku jest magazyn Kreatywny Wychowawca, który towarzyszy mi już od jakiegoś czasu i jestem zachwycona tym, co można znaleźć w środku. To nie jest zwykłe czasopismo. Zawsze znajdę tam coś ciekawego. Artykuły, pomysły na lekcje, gotowe scenariusze, ale też takie teksty o dobrostanie, o tym, jak my, nauczyciele, możemy o siebie zadbać. Bardzo doceniam to, że tematy są różnorodne. Na przykład w ostatnim numerze czytałam o edukacji zdrowotnej, o uważności w szkole, czy o sztucznej inteligencji w edukacji. Czasem znajduję tutaj coś, co wykorzystam od razu na lekcję, a czasami też takie pomysły, które muszą sobie troszkę poczekać i w odpowiednim czasie znajdę dla nich zastosowanie. Także jeżeli jeszcze nie zajrzeliście do tego magazynu, to ja serdecznie zachęcam. Jeżeli macie też jakieś inne źródła inspiracji, to podzielcie się, chętnie zajrzę. No i słuchajcie, ostatni punkt, myślę, że najważniejszy, to dbanie o swój dobrostan. To jest taki punkt, którego absolutnie nie możemy pominąć. Początek roku szkolnego jest bardzo intensywny, bardzo dużo energii z nas wysysa i ogromnie ważne jest to, żebyśmy w tym całym naszym szkolnym zamieszaniu znaleźli czas dla siebie. Dbanie o swój dobrostan, znalezienie czasu dla siebie, taki odpowiedni balans pomiędzy pracą a czasem wolnym jest naprawdę bardzo, bardzo ważny. Warto zadbać o swój odpoczynek, warto ten czas sobie znaleźć, zaplanować po to, żeby mieć siłę, bo wiem przecież, jak wielu nauczycieli w dzisiejszych czasach zmaga się z ogromną presją, z przeciążeniem, ze stresem albo nawet wypaleniem zawodowym. Myślenie o sobie i o swoim stanie psychicznym jest naprawdę niezwykle ważne. Tylko wypoczęty, szczęśliwy nauczyciel może dać w pełni siebie uczniom. Zachęcam Was do odwiedzania mojego profilu Edukacyjna Kawka na Facebooku i na Instagramie. Tam znajdziecie taki cykl Kawiarenka Uważności, który stworzyłam właśnie po to, żeby wspierać nas, nauczycieli, w szukaniu chwili, w szukaniu tego oddechu w trakcie dnia, w trakcie roku szkolnego również. To już wszystkie punkty na dzisiaj. Mam nadzieję, że zbytnio Was nie zanudziłam i że to, o czym mówiłam, okaże się dla Was inspirujące, albo po prostu doda Wam takiego spokoju i poczucia, że nie jesteście sami w tym planowaniu początku roku szkolnego. Jeśli macie swoje sposoby na to, jak wejść w nowy rok szkolny na luzie, z poczuciem spokoju, bez stresu, dajcie znać w komentarzach, ja chętnie poczytam, być może sama z tego skorzystam, dlatego zachęcam Was do aktywności pod tym filmem. Dziękuję, że spędziliście ze mną tą chwilę przy kawce. Mam nadzieję, że przyjemnie. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę, zasubskrybujecie kanał, klikniecie dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych spotkań. Ja trzymam kciuki za to, żeby wejście w ten nowy rok szkolny było spokojne. I do zobaczenia przy kolejnej edukacyjnej kawce.